To się wydarzyło tuż przed maturami. Myśleliśmy, cholera, sam nie wiem, co myśleliśmy. Powinniśmy przewidzieć, ale zrozum, nikt nie przypuszczał, że to zajdzie tak daleko. Zaczęło się podczas próbnych matur.
Co to jest? Widzicie te matury? Ani jedna niezdana. Co to ma w ogóle być?
Chyba nie damy się zdusić jakiejś marnej maturze.
Ewakuacja! Pożar budynku, ewakuacja sali!
Ewakuacja zakończona. Wchodzicie.
Ty! Czekałem na was. Siadaj! I co, wam też zależy na maturach?
Nie rozumiecie, że mnie się nie okrada? Mnie się nie okrada!
A ten co? Rambo się bawi? Ledwo maturę skończył. Mama!